Za mną jest cel naszej podróży. Tak, zgadliście. Jest nim część prawosławna, cmentarze przy ulicy Lipowej 12. Zanim przejdziemy do podziwiania wspaniałych nagrobków prawosławnych, warto by wspomnieć, że kultura prawosławna w naszym mieście ma historyczne i głębokie korzenie. No i jesteśmy na miejscu. Znajdujemy się właśnie w jednej z najstarszej części prawosławnego cmentarza w Lublinie. Prawosławni wierzą, iż cerkiew jest specjalnym miejscem przebywania Boga. Cerkiew jest budowlą dwukondygnacyjną. Na samym dole cerkwi możemy zobaczyć grobowce fundatorów. Może zapytajmy teraz osoby przechodnie, dlaczego dzisiaj, w ten bardzo ważny dla nas dzień zaduszny, przyszły na cmentarz. Czy mogłaby nam Pani odpowiedzieć na jedno pytanie do szkolnej telewizji? Jak najlepiej uczcić Dzień Wszystkich Świętych?
Nie wiem, co powiedzieć.
<laughs> Dziękuję.
Bardzo. A jaki temat?
Proszę Pana, na temat Dnia Wszystkich Świętych. Czy mógłby nam Pan powiedzieć, jak Pana zdaniem najlepiej uczcić ten dzień?
No w ciszy, w spokoju, przy bliskich ci, co odeszli od nas. Tak jak gdyby się z nimi spotkać.
Gdzie?
Uważam.
Tak?
Tak i na drugi dzień to samo przyjść, jeszcze raz powtórzyć.
Tak, dziękujemy Panu bardzo. Rozmawiamy dzisiaj na temat Dnia Wszystkich Świętych. Jakie znaczenie ma dla Pani to święto?
Bardzo ważne znaczenie, dlatego że to mój mąż i pół roku dopiero umarł. Nie mogę się pozbierać w ogóle.
Mhm. I rozumiem, że uczci Pani dzisiaj ten dzień, przychodząc na groby swoich bliskich.
Tak, ja już od wczoraj, od przedwczoraj przychodzę każdego dnia. No dzisiaj grad troszeczkę padał.
Tak, mimo tej pogody.
No ale pobyłam chyba ze 2 godziny, może nawet więcej, chyba ze 3. Ale już teraz zmarzłam i idę do domu. Ale śmierć mego męża bardzo przeżywam.
Dobrze. Tak, to naprawdę utrata bliskich jest bardzo straszna. Dziękujemy Pani bardzo za odpowiedź.